Cześć, tu M T Urbex. Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś jesteśmy w nieopuszczonym miejscu. Już nieopuszczonym, oczywiście. Jest to góra Chełmiec na pograniczu Wałbrzycha i Szczawna Zdroju. Przez jako około dwóch lat była ona nieczynna. A dzisiaj wyjątkowo, czy wczoraj, czyli w sobotę i dzisiaj, czyli niedziela, można na nią wejść. Jest bardzo fajnie. Jest tutaj bardzo dużo nadajników, oczywiście, bo temu ta wieża też służy. A tutaj flaga miasta Szczawna Zdroju. Na dole już przyjechał Tomek. Bo jesteśmy na rowerach. Mamy krzyż stalowy. Tutaj dzielnice Podzamcze. Oczywiście wałbrzyskie dzielnice Podzamcze oraz Piaskowa Góra. Tam dalej Szczawienko oraz strefa ekonomiczna. Tutaj Biały Kamień w tym miejscu gdzieś. A tam dalej inne różne miejscowości. W tym miejscu mamy... Co tutaj mamy? Zaraz się pogubiłem. Aha, tam mamy dzielnicę Podgórze, co rozpoznaję po wieżowcach przy ulicy Okrzei. Widać również hałdę pokopalnianą. Ale nie wiem, ja, bynajmniej ja ją widzę, nie wiem, czy w kamerze ją również widać. Hmm. <clears throat> Tutaj mamy nadajniki telewizyjne oraz radiowe. To oba. A tu wiele innych. To są akurat od internetu, ponieważ są podpisane naklejką Econet. Tak samo jak i ta. Tutaj mamy jakąś antenę. Szpital Warów.
Tam Green Metals, czyli wałbrzyski skup złomu, taki wielki. Tylko nie wiem, po co im tutaj antena. Tomek! Chodź! Tomek sobie siedzi na dole jeszcze. Możliwe, że w obawie o rower. Ale nikogo tutaj nie ma. <clears throat> Żeby ktoś miał zabrać, jest tam tylko rodzina z dziećmi. Tutaj jest antena od monitoringu w Szczawnie. No tak jak mówiłem, ta góra, nie wiem, do, to należy raczej do Szczawna. Przynajmniej tak mi się wydaje, ale czy mam rację, to nie wiem. Wiem, że to jest po prostu pogranicze Szczawna Zdroju oraz Wałbrzycha. Tylko tyle jestem w stanie powiedzieć. Powiem, że wrażenia są bardzo fajne. A pewnie jeszcze lepsze na tym słupie. Tu mamy jeden maszt jeszcze, na który mógłbym wejść, ale nie mam na głowę nic. Kamerę trzymam w ręku, ale wejść mogę. Tu mam jeszcze lepsze widoki. Jeszcze nie spadłem, więc jest dobrze. A tutaj dochodzi Tomek. Szkoda, że nie wzięliś, nie wziąłeś tego uchwytu na głowę. No, więc tam do góry wszedł. Z kamerą.
Kurwa.
Ciężko, nie?
Masakra.
Tak w ogóle to wybraliśmy złą drogę. Nasze skróty są zawsze naokoło. Dzisiaj nam ten skrót nie wyszedł. Miał być skrót, ale była droga dwa razy większa niż powinna być.
Są wszystkie od internetu kable, znaczy anteny, nie?
No, no.
I taka ciekawostka też z mojej strony, że to jak było widać tabliczkę na początku, jak wchodziliśmy, znaczy jak wchodziłem, bo Tomek doszedł później, czyli teraz. Tam jest tabliczka taka strefa ograniczonego przebywania, czyli ona oznacza to, że jest tutaj promieniowanie. Tak samo co oznaczają nam te, mówią te znaki, które są tutaj. Jest promieniowanie. An- nie wiem dokładnie jakie, ale coś tu, no anteny promieniują po prostu. O, a tutaj mamy nawet internet Galerii Wiktorii. Tam szpitala w Żarowie. Jest bardzo dużo nadajników. Nawet twoje, bo to masz z Econetu.
No.
No.
Wszystkich są sieci, kurwa. Zobacz, ile jeszcze na tych jest, kurwa.
Tak. T-Mobile.
Na tych wieżach zobacz, ile jeszcze jest.
Ale tam są telewizyjne tylko, nie?
Chyba, kurwa. Wszystkich kablówek praktycznie na pewno, nie?
Pewnie tak. A tu jakaś zwykła antenka malutka, wygląda jak od telewizorka. Możliwe, że ktoś ma tu telewizor na dole.
Na pewno mają w tym budynku tutaj, kurwa. Albo...
No bo to nie jest jakaś antena nadajnikowa, ona odbiera ta antena, to jest odbiornikowa, kierunkowa, nie? O, a tutaj mamy Trójgarb. I również wieżę widać na Trójgarbie.
No, no.
Ciekawe, ile potem będzie bilet kosztował, bo teraz tylko weekend ma być darmowy.
Przepraszam.
No ile może być?
No ale pewnie, pewnie niedużo.
Szczawno Zdrój.
No chyba, że miasto zasponsoruje temu, kto to przejął, nie?
Będą robili może raz do roku darmówki.
No.
Misiu? Tata! Obróć się.
Pewnie w ogóle jestem zadowoleni, że w końcu coś to...
Dalej.
Bo... W dobre ręce trafiło, nie?
No może zobacz.
No oby w dobre ręce, a nie, że był właściciel przedtem.
Mogę tak... O, przepraszam. Ale masz flagę.
Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.